Obudził mnie krzyk pewnej nocy. Mała dziewczynka krzyczała pomocy. Za oknem wiatr tłukł w stare drzwi, a cień na ścianie drżał jak żywy, patrzył prosto w sny. Zegar stanął, czas przestał biec, serce waliło, nie chciało wiedzieć, czy to sen, czy jawa, czy czyjś zły żart. Jej głos rozcinał ciszę jak stary rdzawy nóż i strach.
Krzyk niesie się przez pustą noc, cisza po nim ma większą moc.
Wołała mnie, lecz stałem sam, uwięziony między snem a dniem bez szans.
Krzyk niesie się,
Nie daje spać, jak ciężki ślad.
w głowie zostaje
Mała dziewczynka w ciemności tkwi, a ja do dziś nie wiem, czemu nie byłem tam. Jej kroki dudniły po mokrych ulicach, deszcz mieszał łzy na jej drobnych policzkach. Boso uciekała przed czymś bez twarzy, przed cieniem, który zawsze znajdzie, zawsze zdąży. Latarnie gasły jedna po drugiej, miasto milczało, jakby było współwinne. Chciałem krzyczeć, lecz głos mi znikł, strach ścisnął gardło i znowu tylko szept i krzyk.
Krzyk niesie się przez pustą noc, cisza po nim ma większą moc.
Wołała mnie, lecz stałem sam, uwięziony między snem a dniem bez szans.
Krzyk niesie się,
Nie daje spać, jak ciężki ślad.
w głowie zostaje
Mała dziewczynka w ciemności tkwi, a ja do dziś nie wiem, czemu nie byłem tam. Rano świat udawał, że nic się nie stało. Słońce świeciło zbyt jasno, zbyt śmiało. Ludzie mijali się bez spojrzeń w twarz, jakby tej nocy nie było, jakby to był tylko fałsz. Lecz gdy zapada zmrok, znów słyszę ją tu, ten sam głos wraca, wciąga mnie w dół. Mała dziewczynka woła wciąż mnie, a ja noszę ten krzyk jak winę dzień po dniu, sen po śnie.
Krzyk niesie się przez pustą noc, cisza po nim ma większą moc.
Wołała mnie, lecz stałem sam, uwięziony między snem a dniem bez szans.
Krzyk niesie się,
Nie daje spać, w głowie zostaje jak ciężki ślad. Mała dziewczynka w ciemności tkwi, a ja do dziś nie wiem, czemu nie byłem tam.